Witam, Akwarysta z Wrocławia z tej strony. <clears throat> Wczoraj to była podmianka, zresztą było na filmie. Mm, sorry, że trzęsie, ale nagrywam z ręki. Krewetki radosne, może ja je nakarmię. Ok, krewety nakarmione, od razu też dałem żółtym. Papu. Yy, czym karmię, to oczywiście też powiem w innym filmie, yy, dedykowanym dla pokarmów, których używam. Spadła pałeczka akurat. Yy, ok. Najbardziej przy tej podmianie się bałem o ten element, czyli o trawnicek. Dlaczego się o niego bałem? Bo podczas tej wczorajszej podmiany on mi troszkę, nawet bardzo bardziej niż troszkę, podsechł. On był prawie już jak wiór, ale się okazało, że <clears throat> sorry, że wszystko jest w porządku z nim, yy, więc nie ma się o co martwić. Później jeszcze po podmianie wrzuciłem im szyszkę olchy. Yy, Później na to wpadłem, że jak mam te szyszki, to, <clears throat> to im wrzucę. Okej, ale miał być kolejny mieszkaniec, a go nie ma. No, no nie ma, ale pojawi się do końca, do końca tego tygodnia na pewno. Jeżeli chodzi o rzęsę wodną, to wywaliłem nawet troszkę więcej, znaczy jeszcze więcej, bo ja już po prostu było za dużo, a na razie jest tyle i zanim odrośnie, to <coughs> sorry, to mam jeszcze y, troszkę czasu. Okej, ale y, dzisiaj też mam nową roślinkę i ona pójdzie do mojej pięćdziesiątki, która jest tutaj. Już ją było przez chwilę widać, tą roślinę. Y, I dobra, ja ją rozpakuję i y, zaraz pokażę. Tą roślinką <clears throat> jest... <clears throat> Kurczę, co się dzisiaj ze mną dzieje? Tą roślinką jest Pogostemon helferi, czyli gwiazda wodna. Z tego co widzę, to nie jest zapakowana w tą włókninę, tylko w watę. O, jeszcze mam kamienie, fantastycznie. Skończyły mi się niedawno kamienie, takie duże. To są małe, szkoda. Yy, Okej, ja ją spróbuję wyjąć z tego koszyczka, nie uszkadzając jej. I jak ją podzielę sobie na porcje, to, to wracam. Okej. Rozwinąłem to. Yy, I widzę, że ta gwiazda jest tak dosyć konkretnie powrastana w tą watę. Nie wiem, czy uda mi się to jakoś rozplątać.
No, no chyba się uda. Dobra, spróbuję to porozplątywać. Całkiem sporo tych sadzonek wyszło. Jak na jeden koszyczek wyszło raz, z czego ta jest taka dosyć mocno porozgałęziana. Dwa, trzy, cztery. To nie jest wcale tak mało jak na koszyk. Czasami się zdarza, że, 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 że jest jedna sadzonka, a czasami, że jeszcze więcej niż cztery. Okej. Może mi się uda nagrać sadzenie. Bardzo bym chciał, żeby się udało to nagrać. <clears throat> Sorry za ten kaszel i chrypę, ale coś mnie ostatnio męczy. Jeszcze wczoraj tak źle nie było. A jeżeli chodzi o kamienie, to są nawet takie większe. Akurat mi się przydadzą. Yy, bo kamienie są zawsze potrzebne w akwarium. Tak sobie jeszcze oglądam tego pogostemona, czy nie ma żadnych ślimaków na nim. Ale nie dlatego, że tych ślimaków chcę się pozbyć, tylko wręcz przeciwnie. Chciałbym jednego ślimaka, jeden gatunek, ale to nie powiem jaki, bo myślę, że niedługo go zdobędę. Mm. I to jest właśnie ten ślimak, o którym mówiłem wcześniej, czy tam wczoraj, czy tam wczoraj i wcześniej. O, zatoczek. Też go wcześniej szukałem, bo go widziałem na liściu, ale go nie mogłem później wypatrzeć. Dobra, zaraz go pakuję do jakiegoś akwa, bo nie będę go e, zabijać, ani wyrzucać, ani nic z nim robić. Okej. <laughs> Zatoczek już sobie w akwarium u krewetek mieszka. Przyznam, że chętnie bym sobie założył nawet to na biurku kre krewetkownię, ale to nie jest zatoczek, to jest jakiś liść. Ale yy, nie krewetkownię, Boże, co ja mówię. Ślimakarium bym sobie założył z, krew... z krewetkami. Coś jest jednak nie tak dzisiaj ze mną. Założyłbym krewetkarium z helenkami. A po co? Po to, że jak wczoraj robiłem podmianę w krewetkowni, to po prostu całe podłoże to były świderki małe. I po prostu ja bym te większe powyciągał sobie, dał, dał, i dał helenkom do zjedzenia. <clears throat> O, kuzyn ostatnio u mnie był, wziął trochę roślin, wziął trochę świderków, ale to mimo wszystko <laughs> jest mało, bo może mi się uda to pokazać. Nie będę robił cięcia. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale tych świderków jest naprawdę masa. Chciałbym, żeby mieć taką masę krewetek. Chociażbym pewnie narzekał wtedy na krewetki. Tak szukam, o tam jest troszeczkę.
Czemu się nie chcesz wyostrzyć? No widać, no, że tego troszeczkę jest. <clears throat> Okej. To zaraz się biorę za sadzenie tego pogostemona. Jeszcze na chwilę wtrącę, jeżeli ktoś wie, co to jest, o to, to jest jakieś żyjątko, to bardzo chętnie proszę o odpowiedź, co to jest. Okej. Uda się chyba nagrać sadzenie. Spróbuję to jakoś w miarę szybko zrobić. Muszę sobie też miejsce na jeszcze inną roślinę tu zrobić. To jest tak, jak się rzadko sadzi. Przy okazji widać, co w tym dnie jest. Jednak ziemia plus siatka to jest dobry pomysł. Nie wiem, czemu tutaj tak mało żwiru mi wyszło. Zaraz chyba nawet zrobię pauzę i go dosypię. Jeszcze się z piachem pomieszał. Okej. To musi naprawdę kłuć w oczy to moje sadzenie. Ale robię to możliwie rzadko. Może faktycznie tu lepiej będzie to wyglądało. O, tu się udało. No to jest piasek pod tym. Co tu robi piasek? Uciekaj.
Ok, sadzenie skończone. Resztę dopowiem zaraz. No, w mojej opinii wygląda to całkiem ładnie. Poczekam, aż to się przyjmie, zacznie rosnąć i ogólnie chcę z tego zrobić taki cały trawnik, aż... Yy, o, yy, tu jeszcze i żeby tutaj było tak całe zielono, a przy... Aha, nie widać, bo... Dobra. Przy Dragonstone'ie chcę posadzić Alternanthera Reineckii Mini, które mam nadzieję pod koniec tygodnia mi przyjdzie. Z mojej strony jest to tyle. Yy, Akwarysta z Wrocławia. Trzymajcie się. Cześć.